Siemanko, moje ziomeczki z tej strony PL Ziomek PL i dzisiaj sobie pograłem w Minecrafta na modach i jednak tutaj mi się wygenerował świat. O, Lego, Lego, Lego! Lego zioma. A coś on daje? On daje deale. Ale ciekawe, co mi daje, go zabiję. Ła, posunę go na kaktusa. To jest bardzo niestety takich struktur dużo, za którymi ja nie przepadam. I jednak sobie jeszcze odgłosy ściszę. Gotowe. Nie, dobra. Skończyło to charchotać. Jak widzicie, tam jest diament. Ja wam też mogę pokazać, co się stanie, jak ja tego diamenta wykopię. Potem jest lawa. Nie, to jest coś gorszego. Ale... Tak mówiłem, że to jest lawa. Mówiłem. Mówiłem, wy się mnie nie posłuchaliście i teraz muszę zginąć. Tak, za moje grzechy. Będę się tutaj smażył. Bóg mnie ukarał. Jest, może przeżyję. Nie muszę ginąć. Jest. Mówię, chciałem wam tylko to udowodnić, że nie kłamię, że nie to jestem ciotą i nie idę pod jaksy. Nie, bo nie chciałem tylko takich komentarzy. O Janny. Dobra, na szczęście dostałem kamienny kilof tutaj od Notcha. Nie no, nie od Notcha, od Mojanga ogólnie. Dostałem na rozpoczęcie gry. Może zareklamuję ich grę. Nie, żartuję. Stworzyłem sobie bonus chesta. Ja jestem ciekawy, co to jest. Ja oczywiście na Peacefulu idę wszędzie, gdzie mnie tutaj nos zawiedzie. Tu jest tyle? To nic nie ma? O, jest. Są spodnie, jest. Majtki dostanę. Ja będę z gołą dupą przynajmniej latał, jeszcze węgiel. Ja na razie będę po prostu grał na Peaceful, bo to jest, widzę, bardzo dużo takich rzeczy. To nie jest mój skin, od razu mówię. Ja swojego skina nie wgrywałem tutaj, bo miał po prostu brzydkie oczka. Mi się nie podobały. A to ma być ładna seria. Okej, ja tutaj mam mini mapkę. Nie, nie C. X. X, XXL. Co tu jest? Jakieś duże gówno. Mówię szczerze, dzisiaj usunę te wszystkie na te struktury. Bo to mnie zaczyna irytować. Że idę, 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 a tutaj mi się gówno generuje. Jakieś gówno postawił, które kałem wali. O. Dziękuję. Dziękuję, nie pogardzę, nie pogardzę.
Ja pogardzę gównem. Mogę wejść i wam pokazać, jakie to jest gówno. Stoi jakiś gówniak z łukiem. A ja już mam włączony peaceful, tam stoi szkielet. I to w ogóle szpeci grę. Od razu po odcinku to wszystko usuwam. Ale jasno się poczęstuję. Ale ze mnie ham. O, są owce, od razu mogę je zerżnąć. Nie bez skojarzeń. Zerżnąć to nie znaczy brzydkie słowo. Chcę je po prostu zabić. Zamordować, udusić, ukatrupić. Nie, nie. Ja okropny jestem. Ja jestem porządnym youtuberem, wstawiam facepalmy, żeby nie było. W tym odcinku już będzie rzesza facepalmów. Nie, nie, niemiecka rzesza. Znowu facepalm. O, jest łóżko, po co się męczę. Już mam pełny ekwipunek, ledwo co niecałe 4 minuty odcinka już mam pełny ekwipunek. Nie, to jest, jak pierwszy raz nagrywałem odcinek, jakaś wyspa piratów. Nie. B. N. Tak. Waypointy. On. Remove. Keep. OK. OK, idziemy tutaj poszukać czegoś. Są krowy. OK, X. O, jest śnieżny teren. Nie, ja jednak nie idę do krów. Jest śnieżny teren, tam jest bardziej ogarnięte wszystko. O. Tu dostaję. Po co mi tyle gówna jakiegoś? Nie, zaznacznik sobie zostawię. Kobla sobie wezmę. I niestety, jak się ma modyfikację, animację gracza, to ogień nie ma animacji. Bo to jest animacja gracza. Animacja gracza niszczy każdą inną animację. Niszczy animację ruchu szkieleta. Nie, tego nie sprawdzałem, żeby nie było. Kurde, nie mam już co wyrzucać. Wełna. Po co mi wełna? W dupę mi ciepło. A ciekawe, czy są wełniane spodnie. Nie, pewnie nie ma. Wiem, że nie ma, bo sprawdzałem już. O, to mogę walić, to mogę walić. I teraz to wszystko do mnie wraca. Kurde, jaka dzida tu jest. Nie skomentuję tego, co się dzieje na moich odcinkach, bo nie będę komentował. To jest mój nowy kanał, tak. Miałem już dwa kanały inne, ale je zdupiłem, bo jestem osobą dupiącą kanały.
What the fuck? Dobra, ten odcinek będzie miał 10 facepalmów. Nie więcej. Chcę się osiedlić na tym terenie. W tym odcinku już postawię dom. Tak, postawię od razu dom. Jakie lagi mam, dlaczego? Jak mi się Minecraft włączy w tym odcinku, to koniec serii. Lód. Poniszczę lód, bo lubię niszczyć lód. Zabronicie mi niszczyć lód. Kto mi zabroni niszczyć lód? No kto? No, no, no. Kto chce mi podskoczyć? Nie no dobra, nie wiem, postawię facepalmę, bo mi się nie chce. Okej. A, mam mega lagi. Okej. To chyba jest koniec odcinka, bo nie zaplanowałem, co będę robił. Mój Boże, telefon mi coś zadędolił, że bateria, że jest głodny, bo baterii nie ma. Żelazo też wykopię. Pokażę wam, co jest pod tym. Zniszczę. I uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tak. Coś takiego się dzieje. To pokazywałem w odcinku próbnym. A potem się lawa wylewa na was. Żeby tak śmiesznie nie było. Okej. Nie, tutaj się... O, tu jest bardzo ładny teren. Osiedlę się tutaj. A może się na drzewo osiedlimy? Co wy na to? To już jest świetny pomysł. Patrzcie. Kurde, nie, ta siekierka jest gówniana, zaraz nową zrobię. Nie, no nie podniosłem jej, żeby nie było. A czekajcie. To drzewo jest chyba idealnie do domu zrobione. Patrzcie. Tutaj i tutaj w środku zrobić drogę. No i to jest idealne drzewo do zamieszkania w nim. To będzie mój treehouse. Co wy na to? To jest tylko taki odcinek, że wam... Aha, żeby jeszcze nie było, żebym o czymś zapomniał. W tym odcinku zapowiadam konkurs na Gift Coda do gry Minecraft. Gra jest najpopularniejszą grą sandboxową, jeżeli ktoś o tym nie wie. Nie, nie, jest konkurs na Gift Coda, tak. Rzeczy, które musicie zrobić, żeby wziąć udział. Zasubskrybować mój kanał. Po drugie, zasubskrybować mój kanał, bo jeszcze tego nie zrobiliście. Jak zasubskrybujecie mój kanał, to wtedy wystarczy wejść na stronę podaną w opisie i oczekiwać odcinka konkursowego, kiedy będę mówił, że jest konkurs. Okej. Teraz muszę... Aj, dirt ma być. Okej, mam dirta.
Teraz dirt, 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 dirt. Nie, po prostu to zalepił, że to jakoś wyglądało jak ludzie. Spoko. Żeby ziemia wyglądała jak ludzie. W ogóle ja rzeczy bez sensu w tym odcinku gadam. Po co ja w ogóle odcinek nagrywam? W ogóle po co? A, i chcę, żebyście wszyscy mieli świadomość. Ja znam opcję zbanować kogoś na... Nie, to jest Treecapitator. To jest Treecapitator. Kopiemy ręką. Tu jest mod Treecapitator. Naprawdę. Pierwszy raz nie lubię Treecapitatora. Sprawdzam zegarek. Okej. Jeszcze chwilę odcinka będzie i będę kończył. Paskie zresztą drzewo tylko. I zajeżdżę drabinkę. Żeby nie było, będzie drabinka. Okej, już jest końcówka. Jeszcze nie. Aha, spoko. Mam zawalony ekwipunek jakimś gównem. Teraz po prostu wszystko przerabiam na kije. Z kijów robię drabiny. Proste, proste. Z kijów zrobiłem drabiny, mam ich tyle, że kurde zjedzą mi zaraz motyle. Aha, i teraz tak będę stał to na pół godziny, to drzewo niszczył. Czekajcie, a i teraz mam spróbuję? Nie. Okej. Już chwilka. I będzie szybciej nam szło. Mi raczej. Jakby ktoś się chciał zapytać, mam mikrofon Samson Go Mic, a nagrywam programem Action. Według mnie lepszym od Frapsa. To jest polski program firmy Mirillis SA. Żeby nie było, że nie wymawiam pełnej nazwy. Spiro Mirillis, bardzo, bardzo dobry program, lepszy od Frapsa, jak wam mówię. Może kim mówisz, tak, nie ma nic lepszego od Frapsa, tak. No to jak ściągniecie sobie próbną wersję Actiona, to zobaczycie, że się mylicie. Bo to tylko ja mówię prawdę. Ja znam prawdę. Wy znacie też prawdę, jeżeli mnie oglądacie. Bo wszyscy inni nie znają prawdy. Jesteśmy jakąś sektą. Sektą. Ech, o. To jest taki totem nasz. O. I to będziemy się ukrywać. To jest kurde 10. wojna światowa. To jest kurde Tarzan Party. Nie jakiś Tarzan Party. Nie, nie, dobra, to się osiedlimy jednak. Celi ja sobie powybijam. Powybijam. Zniszczę je w całości.
Połowa drzewa już padła. Zniszczyłem jeden klocek, połowy drzewa nie ma. Okej, tutaj to wszystko trzeba zostawić. Ja chyba usunę Treecapitatora. Dosłownie połowy drzewa nie ma. Tego, że tutaj się coś zniszczyło, to nie widziałem. Jestem mordercą. Okej, bach. Okej. Postawię tutaj drabinę? Nie da się. Świetnie. Usunę Treecapitatora na następny odcinek i usunę to na struktury, bo mnie denerwują. Po prostu jednak nie pomyślałem o tym na początku, ale już teraz o tym pomyślałem. Homo sapiens, osoba myśląca. A nie homo sapiens to jest osoba niemyśląca. Dobra, tu się osiedlamy tymczasowo. Nie, chyba na stałe się tutaj osiedlimy. No, to będzie chyba świetny pomysł. Tutaj tak, tutaj. No i okej, tutaj na razie mogę sobie zalepić dębowymi deskami. Okej. To jest na razie nasz treehouse, mój treehouse. Że tutaj mi nie padało. To tak zrobimy, tutaj walniemy crafting table. Okej, mam crafting, super. Super, hiper bomba, gówno. Dobra, nie stać nas na nic. Okej, moje ziomeczki, ziomka. Ja jestem Ziomek.pl, PL Ziomek.pl i się z wami żegnam. Patrzę, jak ja epicko skaczę. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. No to cześć.